W ostatnim czasie, w związku z domniemaną czy rzekomą sprawą samobójstwa generała Petelickiego, mnożą się koncepcje, które można streścić krótko, że po Polsce grasuje komando samobójców. Tak to ktoś określił. I tu się podaje różne samobójstwa, czy rzekome samobójstwa, nie wnikam w to, różnych prominentnych osób. Więc ja muszę powiedzieć, że w świetle materiału faktycznego i dowodowego nie podejmuję się wysuwać żadnych hipotez. Czy to było samobójstwo, czy nie było samobójstwo. Nie jest coś takiego jak samobójstwo zdalnie sterowane, że tak powiem. Nie podejmuję się, dlatego że bardzo mało wiemy i na temat tego, i na temat innych analogicznych przypadków. Natomiast dlaczego takie sprawy mnożą się i dlaczego dość często nie udaje się w sposób zadowalający ustalić stanu faktycznego? Ano, moim zdaniem sedno sprawy tkwi nie w czym innym jak kształceniu kadr prawników. I tu może zaskoczę niektórych tych ludzi, którzy z ust moich jako autora, jakby nie było książki Tajemnice mafii politycznych, może oczekiwaliby jakiejś bardziej spiskowej hipotezy. Nie. Ja tutaj wysunę hipotezę starego Belfra. Otóż, proszę was, od ponad pół wieku z wykształcenia naszych prawników zniknął taki przedmiot jak teoria dowodów. A o dowodach się mówi, owszem, ale nie mówi się o teorii dowodów. Zastępuje ją hasło swobodnej oceny dowodów według uznania niezależnego sędziego, czyli naukową teorię dowodów zastępuje, jak to powiedział swego czasu jeden profesor nauk prawnych z Uniwersytetu Warszawskiego, Maćkowe oko pana sędziego. I później znajdu- takie sytuacje mają miejsce, że ten sam materiał zebrany powiedzmy przez prokuratora Czy to w zwyczajnej prokuraturze, czy w I P N-owskiej w procesach lustracyjnych, bo te sprawy może najbardziej są, czy były nagłaśniane. I okazuje się, że ten sam materiał, jeden skład sądzący ocenił, że to są dowody wystarczające, a później idzie to do wyższej instancji i tam Maćkowe oko innego sędziego ocenia, że to nie są dowody. Wraca znowu do rozpatrzenia i znowu inne Maćkowe oko innego pana sędziego oceni znowu tak albo tak. I te sprawy się ciągną. Później oczywiście wszyscy mają pretensje do sędziów, że działają opieszale, albo do prokuratorów, że również działają opieszale. Ja oczywiście nie chcę tu występować w roli adwokata sędziów i prokuratorów, ale mówię, że nie, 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 nie tu jest sedno sprawy. Czy oni działają opieszale, czy nie opieszale. Po prostu wykształcenie naszych prawników jest takie, że ani sędzia, ani prokurator, ani oczywiście mecenas, czy jakikolwiek inny prawnik ze studiów nie wynosi żadnej naukowej pomocy z zakresu teorii dowodów. Tylko mówi się, że no dowody, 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 tak, trzeba zbierać dowody. No dobrze, a co jest istotą dowodu? A to to, co, co sąd uzna za dowód. No to widzicie, rozumiecie, jak to się mówiło swego czasu. No, no to jest tak, jak jest. I to jest skutek. Ja tutaj mam wielkie pretensje do no, starszych, często już dziś nieżyjących ludzi, którzy kończyli studia prawnicze przed wojną albo zaraz po wojnie, bo ten program został zmieniony dopiero po czterdziestym ósmym roku w sposób radykalny. No wtedy, trzeba powiedzieć, wprowadzili teorię dowodów, ale w wydaniu Andriuszy Wyszyńskiego, swego czasu prokuratora generalnego Z S R R, i tłumaczenie jego pracy Teoria dowodów sądowych w prawie radzieckim jest do dzisiaj, z tego co mi wiadomo, jedynym dostępnym w Polsce podręcznikiem teorii dowodów sądowych. No tak, ale to jest z okresu stalinowskiego i to wielkich czystek. No dobrze, ale jak przyszedł pięćdziesiąty szósty rok, uznano, że to były błędy i wypaczenia i że tamta teoria dowodów jest zła, nie należy jej stosować, no ale nie wprowadzono w to miejsce żadnej innej, kochani. A natura ma wstręt do próżni i stara się ją wypełnić, jak mówili starożytni filozofowie greccy. I w związku z tym W nieoficjalnym obiegu nadal funkcjonuje teoria dowodów Andriuszy Wyszyńskiego, naszego wielkiego rodaka, bo on był Polakiem, żeby Państwo wiedzieli. Dowodem na to jest fakt, że po pierwsze zdawał maturę w polskim gimnazjum. Po drugie, Andrzej Januarowicz. January to bardzo często w dawnej Polsce nadawane imię. Rosjanie nie nadawali imienia January. Z przyczyn, powiedziałbym, kanoniczno-cerkiewnych. No, a co też jest ciekawe, Andrzej Januarowicz miał wszelkie kwalifikacje i miał zostać docentem prawa w Rosji carskiej, a jest to okres, kiedy nauki prawne w Rosji stały bardzo wysoko. Pamiętajmy, że nasz genialny Leon Petrażycki właśnie w okresie przed pierwszą wojną światową wykładał psychologię, socjologię prawa właśnie w Rosji, a później dopiero w okresie międzywojennym w Warszawie, na Uniwersytecie Warszawskim. Zresztą mało kto z dzisiejszych, nawet profesorów, kojarzy, kto to był Leon Petrażycki. A to tak na marginesie. I słuchajcie, ci ludzie, którzy jeszcze, no jeszcze po osiemdziesiątym dziewiątym roku sporo takich było, którzy kończyli studia według przedwojennych programów albo wręcz przed wojną, zamiast się wziąć za porządną reformę treści studiów prawniczych i nie tylko zresztą, to się zajmowali polityką w różnym wydaniu. No a to oczywiście od, od polityki rozumu nie przybywa. No chyba że w sensie biurokratycznym, no to prusko-niemieckie powiedzenie Amt macht Verstand, czyli rozum wynika z urzędu, no ale to jest pruskie podejście, które było zawsze nam całkowicie obce i cywilizacji łacińskiej w ogóle całkowicie obce. No więc kochani, co ci biedni prokuratorzy i ci biedni sędziowie, nie mówiąc już o adwokatach i radcach prawnych, mają zrobić, jak nikt im na studiach tej wiedzy nie dostarcza? No, ale wiecie, życie szło naprzód. I chociaż w oficjalnym obiegu tego nie było, to nieoficjalnie funkcjonowała teoria dowodów według Andriuszy Wyszyńskiego, a Na tajnym Uniwersytecie Ligi Narodowo-Demokratycznej myśmy opracowywali nowoczesną teorię dowodów na bazie już Polskiej Szkoły Cybernetycznej. I to jest. Nawet na moim seminarium magisterskim, w którym uczestniczyli oficerowie policji i różnych innych tego rodzaju służb na ówczesnej Akademii Świętokrzyskiej, ja te sprawy wykładałem. I jest nawet skrypt temu poświęcony. No dobrze, ale to jest trudny skrypt, tego się trzeba uczyć. A tu bieżączka. To gdzież, gdzież ci biedni praktycy mają czas na to? Więc jak widzicie, ja tutaj występuję w roli adwokata i sędziów, i prokuratorów, ale jednak na zakończenie bym powiedział, no widzicie, rozumiecie, trzeba się jednak uczyć. Upłynął wiek złoty, bo tak dalej nie powinno być, jak jest. Dziękuję.